Witam serdecznie na Runie Dnia, kochani, na kanale MiMeRuna 3 czerwca 2022 roku, w piątek. Kochani, dzisiaj mamy koniec tygodnia zawodowego dla większości osób, oczywiście nie dla wszystkich. I runa Hagal kończy pewien etap, usuwa to, co zbędne, więc może dzisiaj będziemy dokończać też jeszcze jakieś sprawy. Pewne sytuacje będą miały miejsce, na które gdzieś tam nie jesteśmy przygotowani lub zaplanowaliśmy sobie coś inaczej, a poza nami pewne rzeczy się podzieją, na co nie będziemy mieli wpływu. Sytuacje te nie będą przypadkowe, tak? One mają coś wnieść do naszego życia, mają nam coś pokazać. Runa Hagal mówi tutaj, żeby nie dawać się tym sytuacjom jakby wprowadzić w taki stan lęku, niepokoju, tak? Podpowiada, żeby wsłuchać się we wewnętrzny głos, tak? Bo to pozwoli odnaleźć w sobie taki wewnętrzny spokój, tak? Mimo że coś będzie się działo. Możemy być dzisiaj świadkami nieoczekiwanych zdarzeń, tak? Które mogą zakłócić realizację, tak jak mówię, naszych planów, ale przede wszystkim należy zachować spokój i zaufać, tak? Te zdarzenia mogą mieć, znaczy <laughs> na pewno w końcowym efekcie będą miały wydźwięk pozytywny, tak? Bo będą niszczyć tylko to, co wymaga zniszczenia, tak? Co nie było korzystne dla nas. Możemy na początku odbierać, że jakby przyjmować do siebie, że no nie jest to dla nas właśnie pozytywne, korzystne, a w rezultacie, jeżeli się temu poddamy i spojrzymy później z perspektywy czasu, to okaże się, że to musiało się podziać, żebyśmy dalej mogli pójść, żeby realizować swoje cele, marzenia i żeby ta dana sytuacja przyniosła nam w rezultacie korzyść, bo być może gdyby się to nie podziało, to pewne rzeczy by nie nastąpiły i nie osiągnęlibyśmy tego, albo nie zwrócilibyśmy uwagi na inne rzeczy, albo nie skorzystalibyśmy z innej właśnie propozycji na przykład. Runa Hagal będzie nam tutaj pokazywała takie nowe sposoby, tak, radzenia sobie z przeciwnościami losu. Mówi, żeby jakby przyjąć te zmiany, to co się będzie działo, żeby nie stawiać oporu, tak, żeby poddać się, tak <laughs> jakby przyjąć, że to co się dzieje, to się dzieje po coś, tak. Runa Hagal niszczy tylko to, co niepotrzebne, tak.
Zablokowanie tej runy, tak jak mówię, może spowodować taką negatywną stagnację w naszym życiu, także warto, abyśmy po prostu się temu, poddali, tak? Może to być wyzwanie też jakiegoś rodzaju dzisiaj, tak? Którego jakby ktoś postawi przed wami, przed tobą, tak? I jakby runa tu podpowiada, żeby się nie obawiać, tak? Tylko żeby to przyjąć, nie? Może właśnie na początku być, że będziemy przerażeni, tak? Ale jak bliżej się temu właśnie przyjrzymy, to zauważymy, że te doświadczenia to takie kolejne schody, tak? Stopnie, nie? Do urzeczywistnienia naszych marzeń, kochani, więc nie blokujcie, tak, zmian, bo to wtedy zblokuje w ogóle wszystko, tak? I przyjmijcie po prostu te <laughs> nieoczekiwane zdarzenia, bo one naprawdę przyniosą w rezultacie coś pozytywnego, bo runa Hagal jest taką czyszczącą runą, tak? Więc nie powinno to gdzieś działać na naszą korzyść, a wręcz przeciwnie, tak? Zburzyć to, co gdzieś zakłóca możliwości dalszego rozwoju, tak? I następstwo kolejnych zdarzeń, tak? No bo w rezultacie to przyniesie powodzenie, tak? Otworzy przed tobą nowe możliwości. No i runa Hagal tu mówi, że będziesz miał intuicję, będziesz jakby też po tym pierwszym takim zaskoczeniu gdzieś tam rozumiał, dlaczego to się dzieje, będą dochodziły do ciebie takie informacje, więc skorzystaj z tych podpowiedzi i popłyń tak, jak tutaj te sytuacje będą się działy. Nie blokuj, nie oporuj, tak? Dlatego, że mimo, że to wszystko gdzieś tam w tych naszych sprawach będzie się dzisiaj układało tak, a nie inaczej, tak? To powinniśmy z ciekawością, tak, patrzeć w przyszłość, dążyć do swoich sukcesów, tak? Więc no, poddajmy się tym zmianom. Hagal jest symbolem pokonywania właśnie lęków, jest takim przełomem, odrodzeniem, więc nie traktujmy jej jako runy, która coś tam niszczy i wprowadza coś złego do naszego życia. Oczywiście, że każda zmiana gdzieś tam wnosi niepokój w nas, zaskoczenie, różne reakcje, bo każdy z nas różnie reaguje. Możemy być wystraszeni, mamy prawo jakby obawiać się, jeżeli coś sobie zaplanowaliśmy i to miało tak wyglądać, a się okazuje, że to gdzieś to, co nam się wydawało dobre, jakby zostanie zburzone. Ale właśnie tu runa Hagal ochrania nas i po prostu usuwa to, co jest dla nas niekorzystne, co jest dla nas zbędne i co przyłoży się na to, że będziemy podejmować inne działania albo danej sprawie pokieruje się to w innym kierunku, który gdzieś tam w przyszłości przełoży się właśnie na korzyść i spełnienie marzeń i realizację tych zadań. Więc nie przyjmujmy tego, że coś tam dzisiaj podziało się nie po naszej myśli, jako za zły omen, <laughs> tylko za pozytywy, kochani, za pozytywy. I zobaczymy sobie przesłanie. Sonia. Przynoszę Ci wiadomość od ukochanej, zmarłej osoby. Jesteś szczęśliwy, jestem szczęśliwy i spokojny. Bardzo Cię kocham. Proszę, nie martw się o mnie. Takie mamy przesłanie od aniołków. Tak? Wszystkiego dobrego, kochani, w piątek. Życzę pięknego dnia. Zapowiada się super pięknie, przynajmniej tu u mnie. <laughs> Pięknie od rana świeci słoneczko. Także cudownego piątku. Poddajmy się tym zmianom, przyjmijmy je jako coś, co usuwa to, co zbędne i będzie prowadziło do osiągnięcia zamierzonych celów. Dziękuję pięknie, życzę wszystkiego dobrego. MiMeRuna.